Witam serdecznie na kolejnej lekcji cyklu Jak to przetłumaczyć. Wróciłem właśnie z urlopu z cudownej Chorwacji. Tam udało mi się wrzucić kilka lekcji wakacyjnych, a teraz wracamy do lekcji tradycyjnych, czyli karteczka i długopis. Póki jeszcze wakacje, no to postaram się wrzucić więcej filmików, to znaczy z większą częstotliwością. Natomiast kiedy ruszy rok szkolny, ta częstotliwość na pewno spadnie. Myślę, że będę wtedy robił około jednego filmiku tygodniowo, tak jak kiedyś zaczynałem, no bo czeka mnie dużo pracy, zwłaszcza że rusza czteroletnie liceum. A oto krótka scenka, jaką przygotowałem na tę lekcję. Jakieś plany na dzisiejszy wieczór? W sumie nie. No to chodźmy do kina. I teraz co tu chciałem sprawdzić? Chodzi mi o zwrot chodźmy do kina. To słuchajcie, można przetłumaczyć aż na cztery sposoby. My Polacy generalnie będziemy preferować jedną wersję, taką książkową, taką jaką mamy na kursach językowych. Cztery sposoby to znaczy dwa brytyjskie i dwa amerykańskie. Jeszcze jedna rzecz mnie tu interesuje, mianowicie co zrobicie z tym zwrotem no to. Wiadomo, że w języku angielskim będzie coś zupełnie innego i tak naprawdę w języku angielskim będzie zwrot, który na polski często jest tłumaczony wobec tego. Tu też mógłbym użyć wobec tego chodźmy do kina, ale wydaje mi się, że w języku codziennym częściej powiemy no to chodźmy do kina. Ale będę chciał, żebyście właśnie przetłumaczyli wobec tego chodźmy do kina. Ok, karteczka i długopis. Proszę sobie filmik zapauzować. Za jakieś 10-15 sekund filmik ruszy i podamy sobie proponowane wersje wraz z analizą. I witam z powrotem po krótkiej przerwie, czyli tak, tutaj można by zadać pełne pytanie, czy masz jakieś plany, ale z uwagi na to, że jest to język codzienny, to nie robimy pełnej inwersji i tak dalej, dokładnie tak jak w języku polskim. U nas też mógłbym się zapytać, czy masz jakieś plany, ale mówię w wersji skróconej, jakieś plany, ale z uwagi na to, że jest to właśnie pytanie, to użyjemy any, a nie some. W twierdzeniu, gdyby powiedział mam jakieś plany, powiedziałby some. I have some plans. Natomiast w pytaniu do you have any plans for tonight? Uważamy na ten wieczór, nieraz już wam o tym mówiłem. Jeśli chodzi o dzisiejszy wieczór, nie używamy słowa evening, tylko tonight. Mówiliśmy o tym wszystkim w lekcji o wieczorze, o nocy i tak dalej. Link macie u góry i w opisie. Potem w odpowiedzi było w sumie nie, bo myślę, że my Polacy użyjemy tego typu zwrotu. Po angielsku trzeba byłoby tu powiedzieć not really. No i teraz właśnie cztery wersje, dwie brytyjskie i dwie amerykańskie.
Myślę, że większość z Was wpadło od razu na taki oklepany zwrot let's go to the cinema. Oczywiście to jest jak najbardziej ok, tylko trzeba mieć świadomość, że są też inne wersje. Natomiast jeśli chodzi o ten zwrot no to, który tak naprawdę mówiłem, że będzie znaczył wobec tego, to jest to, uwaga, then i dajemy zawsze na końcu zdania. Czyli let's go to the cinema then. Natomiast Brytyjczyk lubi też powiedzieć let's go to see a film then, czyli chodźmy zobaczyć, oglądnąć, obejrzeć film. No my tak chyba w życiu nie powiemy, chodźmy obejrzeć film, jeśli mówimy o kinie, a oni tak powiedzą. Natomiast w wersji amerykańskiej Amerykanie kompletnie nie używają słowa cinema. Oni powiedzą let's go to the movies, ok, jest the i s. Let's go to the movies then. I tu nie chodzi, że na filmy, bo tak jakby liczba mnoga. To jest po prostu kino w wersji amerykańskiej. Natomiast tak jak w wersji brytyjskiej chodźmy obejrzeć film, tak jak prawda, że jeden, to u nich też można powiedzieć, że jeden film i wtedy jest movie, a movie, czyli można też powiedzieć let's go to a movie then. Coś takiego jakby chodźmy na film wobec tego. Dzięki.